Zakończyło się spotkanie trzeciej kolejki w lidze wakacyjnej F C Kebavita Anonymous remis pięć pięć. Jest z nami Maciej Banasek z zespołu Kebavita. Witaj, Maciek.
Witam serdecznie, cześć.
E, powiedz mi, e, tak naprawdę pierwszy raz widzimy Cię w zespole Kebavita w tym sezonie. Ta drużyna gra z nami już od dwóch sezonów tutaj na, na naszych boiskach. E, skąd w ogóle się wziąłeś w tej ekipie?
Znam kapitana drużyny Buraka, studiowaliśmy razem, graliśmy tam właśnie w piłkę. E, Przydarzyła się okazja znowu zagrać ponownie. E, Powiedział, że jeżeli mam ochotę i czas do grania w Lidze Fanów, to jak najbardziej, więc e, zagraliśmy kilka meczów i, i Lidze Fanów właśnie tak się pojawiłem.
E, no właśnie, druga kolejka w meczu z L T M-em, e, nasz człowiek, który się zna troszeczkę na piłce, wypatrzył Ciebie i od razu nominował Cię jako M V P e, tej kolejki. Powiedz mi, czy masz jakieś doświadczenie z dużego boiska, e, czy to po prostu tylko amatorsko w Lidze Szóstek grasz?
Właśnie z, z dużego boiska nie mam doświadczenia, nigdy nie grałem, ale jeżeli właśnie chodzi o takie amatorskie ligi szóstek, to, to jak najbardziej tutaj e, co weekend praktycznie jest co robić, tak, e, ja z tego czerpię radość, więc e, dokładnie Liga Szóstek to jest tam, tam gdzie gram.
E, no dzisiaj początek meczu piorunujący, Ty otworzyłeś wynik, kilka razy świetnie obsłużyłeś podaniem Barisa, dzisiaj nie miał swego dnia niestety człowiek, bo po prostu nie mógł trafić w ogóle w bramkę i wyglądało to tak, jakby no nie miał dzisiaj szczęścia. Później świetna gra twojej drużyny, pięć zero do przerwy. Co się stało po przerwie, bo jakby macie dwie sytuacje, żeby zamknąć mecz, nie wykorzystujecie i anonimowi gonią was.
No, dokładnie tak jak mówisz, wydaje mi się, że zabrakło po prostu tej jednej, dwie, drugiej bramki, żeby zamknąć mecz. E, im daliśmy złapać kontakt, tak, pięć dwa, pięć trzy, potem już zaczyna się robić nerwówka i, i e, oni to wykorzystali, ale też brawa dla nich, tak, no bo nie każda drużyna się podnosi z pięć zero, tak, e, zagrali dobry futbol. E, ten pięć pięć wynik jest jak najbardziej sprawiedliwy, mi się wydaje.
No właśnie, bo Kebavita zawsze słynęła z tego w Lidze Fanów, że wygrywała z drużynami, z drużynami słabymi, a z tymi mocnymi jakoś sobie nie radziła. Dzisiaj muszę powiedzieć, że jestem pod wrażeniem gry obronnej tej drużyny, bardzo się poprawiła, bo wcześniej wyglądało to tak, że ofensywa ok, na plus, ale niestety defensywa bardzo słabo wyglądała.
No tak, no, widać, że w, w obronie stanowimy taki monolit, ale jednak te błędy się zdarzają. Pokazaliśmy to właśnie w tym meczu, mam nadzieję, że już w, po, w kolejnym tego nie powtórzymy, tak, no bo z pięć zero tak naprawdę nie powinniśmy, no powinniśmy się cieszyć ze zwycięstwa, tak, a nie tylko remis.
No tak, jesteście w grze i kolejne mecze pokażą, jeżeli będziecie wygrywać, to jak najbardziej macie szansę na mistrzostwa, to jest chyba cel nadrzędny waszej drużyny.
No tak, wiadomo, zawsze gra się o mistrza, tak, więc jesteśmy zmotywowani i e, nawet ten remis wydaje mi się nam nie przeszkodzi, żebyśmy dalej kontynuowali tę, tę zwycięską serię.
Dobra, dzięki serdeczne, życzę powodzenia i będziemy oglądać twoje poczynania na boisku.
<laughs> Dobra, dzięki wielkie, pozdrawiam.